Dzień dobry, moi drodzy uczniowie. To już lekcja trzecia. Dzisiejsza lekcja jest o wiele krótsza, bo jest tylko nawiązaniem i rozszerzeniem poprzedniego tematu, czyli wracamy do przymiotnika i skupimy się na jednej konkretnej kwestii związanej z przymiotnikiem. Z wczorajszej lekcji, co mam nadzieję utrwaliliście w kartach pracy, musicie zapamiętać, że przymiotnik to odmienna część mowy, która ma za zadanie określać cechy, przymioty wszystkich rzeczowników i przymiotniki możemy odmieniać przez liczbę, przypadek i rodzaj. Tak? Przez te trzy kategorie możemy odmieniać przymiotniki. Dalej, przymiotniki w liczbie pojedynczej mogą mieć rodzaj męski, żeński i nijaki, a w liczbie mnogiej, pamiętajcie, i tym się różnią od rzeczowników, rodzaj niemęskoosobowy, jakie i rodzaj męskoosobowy, jacy. Hmm? Kochani, skoro przymiotniki określają rzeczowniki, określają ich cechy, no dajmy na to, każdy w innym stopniu rzeczownik daną cechę realizuje. Patrzcie. Powiedzmy, że ta książka jest gruba. Ta jest grubsza. A ta najgrubsza. Mamy sobie trzy książki, które są grube. Tylko w różnym stopniu grube. Właśnie, w różnym stopniu. Tak? Gruba, grubsza i najgrubsza. Właśnie poddałam przymiotnik gruba, gruby stopniowaniu. I o tym, kochani, będzie dzisiejsza lekcja. O tym, jak stopniuje się przymiotniki. Moi mili, widzicie? Oj. O, tutaj patrzcie. Widzicie, widzicie te schodki? Stopień równy, stopień wyższy i stopień najwyższy. Przestopniowałam na przykładzie przymiotnika słodki. Słodki, słodszy, najsłodszy. Tak? Stopień równy, wyższy i najwyższy. Te trzy stopnie mogą przyjmować niektóre przymiotniki, bo nie wszystkie.
Kochani, <clears throat> wstawię Wam też link do takiego dobrego opracowania w internecie, ale powiem Wam o tym i proszę, abyście zapamiętali, że przymiotniki możemy stopniować na trzy różne sposoby. Mamy stopniowanie proste. Wtedy, kiedy tylko zmieniamy końcówkę danego przymiotnika przy stopniowaniu. I przykładem stopniowania prostego będzie stopniowanie właśnie przymiotnika słodki. Mam tak, słodki, słodszy, najsłodszy. Tak? Stopniowanie proste. Jeden wyraz, dodane coś do tyłu. Następnie mamy stopniowanie opisowe. Stopniowanie opisowe polega na stopniowaniu takim oto. Na przykład wyjątkowy, bardziej wyjątkowy, najbardziej wyjątkowy. Potrzebuję tutaj słówka wspomagacza w stopniu wyższym bardziej i w stopniu najwyższym najbardziej. I na tym będzie polegało stopniowanie opisowe, że wspomagam się dwoma słowami. Tak? Mam wyjątkowy, bardziej wyjątkowy i najbardziej wyjątkowy. Bo nie od wszystkich możemy utworzyć stopień, stopniowanie proste. Tak? Nie w każdym przymiotniku możemy stopniować prosto. To już macie wyczucie językowe, będziecie wiedzieli. No, gdybym powiedziała najwyjątkowszy, no to nie brzmi, kochani. I od razu włącza się lampka. Aha, muszę tutaj zastosować stopniowanie, stopniowanie opisowe, wyjątkowy, bardziej wyjątkowy, najbardziej wyjątkowy. Hmm? No i mamy też trzecie stopniowanie. Stopniowanie nieregularne. No posłuchajcie. Dobry, lepszy i najlepszy. To będzie stopniowanie nieregularne. A dlaczego nieregularne? No bo zmienia się wyraz. Mam dobry, stopień równy, stopień wyższy, lepszy. Nie brzmią podobnie słowo dobry i lepszy. Tak? Dlatego nieregularne. To tak jak zły, gorszy i najgorszy. Na tej zasadzie, że zmieniają się tutaj słowa, nieregularnie to przebiega. Czyli pamiętajcie, stopniowanie proste, jedno słowo, stopniowanie opisowe z pomocą dwóch słów, bardziej i najbardziej, oraz stopniowanie nieregularne, gdzie następuje zmiana słowa pomiędzy stopniem równym a stopniem wyższym. O, i to tyle.
Przepraszam, bardzo mała katastrofa nastąpiła, telefonowa, telefoniczna. Kochani, jeszcze jedna rzecz. Wspomniałam już, że nie wszystkie przymiotniki możemy stopniować. A no tak, no patrzcie. Ta koszulka jest materiałowa, tak? Dajmy na to bawełniana. Bawełniana koszulka, czyli wykonana z bawełny. I ta cecha nie może być bardziej intensywna. Bawełniana to po prostu wykonana z bawełny i nic nie może być mniej albo bardziej bawełniane. Czyli nie stopniujemy tych przymiotników, które wskazują na materiał, z którego coś zostało wykonane, tak? Plastikowy pilot, bo z plastiku. Papierowa kartka wykonana z papieru. Dobrze? Nie będziemy też stopniowali przymiotników, które wskazują na pochodzenie. Zmieniam tempo głosu, żebyście nie posnęli. Jeszcze raz. Nie stopniujemy przymiotników, które wskazują na pochodzenie. Na przykład mm, camembert to jest francuski ser. Francuski, czyli pochodzący z Francji. Ni mniej, ni bardziej francuski być camembert nie może, tak? Włoska pizza. No po prostu z Włoch pochodząca. Ni mniej, ni bardziej może być włoska. I raczej też nie stopniujemy tych przymiotników określających kolor. Dobrze, jeszcze słowo jedno czy dwa o typowych błędach, które popełniamy przy stopniowaniu przymiotników. Skupię się teraz konkretnie na jednym przymiotniku, a mianowicie na przymiotniku brzmiącym optymalny. Kochani, optymalny to inaczej idealny, czyli najlepszy. Więc już nie można stopniować. Jeżeli ktoś powie bardziej optymalny albo najbardziej optymalny, to to jest kardynalny błąd. Tak? Pamiętajcie, że optymalny to synonim najlepszego. Czyli nie można tego stopniować w ogóle. Optymalne warunki dla rozwoju. Tak? Czyli najlepsze warunki dla rozwoju czegoś. Drugi typowy błąd, moi mili, to wtedy, kiedy stosujemy podwójne stopniowanie. Hmm? Jesteście moją najbardziej ulubieńszą klasą. Oj, coś poknociłam. Najbardziej ulubioną.
Też nie. Ulubioną. Ulubioną, czyli najbardziej lubię, ale to nie jest zbyt dobry przykład. Dzisiaj mamy bardziej weselszy dzień. Podwójnie postopniowałam, bo nie dość, że weselszy, to jeszcze powiedziałam bardziej weselszy. Czyli mnie tutaj się nałożyły dwa stopniowania. Albo powiem bardziej wesoły dzień, albo weselszy dzień. Tak? Proszę o tym pamiętać. Kochani, to już te, koniec tego wideo. Ulubiona klaso, piąta A. Słońce dzisiaj na nas świeci. Prześlę Wam zadanie, opiszę je w, mail, w mailu i będziecie mieli na nie czas. Dajmy na to. Do kiedy? Do jutra. Do jutra do około dwunastej, do trzynastej możecie mi wysłać, tak? Bo też ten filmik dzisiaj wstawiam nieco później. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za kolejne wykonane sumiennie prace domowe. Jak Wam się zdarzy godzinkę później wysłać, to się nic absolutnie nie dzieje, kochani. Uważajcie na siebie, trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was.